Dzień dobry, nazywam się Sylwia Sexton, jestem dyrektorem Liceum Ogólnokształcącego w Redzikowie i zapraszam Was na krótki wirtualny spacer po naszej szkole. W tej chwili znajdujemy się przed wejściem do szkoły, a po naszej prawej stronie znajduje się lodowisko, po lewej basen. Są to obiekty, z których korzystamy w trakcie lekcji WF-u, oczywiście dla naszych uczniów za darmo. Za moimi plecami znajduje się dość duży teren zielony, na którym są strefy do relaksu i wychillowania, z których nasi uczniowie bardzo chętnie korzystają podczas takiej pięknej pogody jak dzisiaj. W naszej szkole od kilku lat prowadzimy klasę wojskową, a od tego roku, od września 2021 zapraszamy także wszystkich chętnych do klasy kreowania wizerunku, w której nauczymy Was, jak wykreować siebie, jak wyglądać dobrze, jak się zachować, jak zaistnieć w mediach społecznościowych. W tej chwili, moi drodzy, wchodzimy już na teren szkoły i za moment przekażę pałeczkę naszym uczniom z klasy mundurowej, którzy poprowadzą Was po naszej szkole, po korytarzach, po salach i pokażą wszystkie miejsca, do których Was serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia w czasie rekrutacji.